dwudziestego maja w Mareckim Centrum Edukacyjno-Rekreacyjnym odbyła się pierwsza Marecka Gala Sportu. Wydarzenie zgromadziło licznych gości, w tym przedstawicieli władz miasta, zawodników oraz mieszkańców.
Mieliśmy olbrzymią przyjemność rozpocząć nową naszą tradycję, galę Mistrzów Sportu w Markach. Edycja pierwsza w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Bardzo się z tego powodu cieszymy, że jako Rada Miasta razem z burmistrzem mogliśmy uhonorować naszych mieszkańców, młodych i starszych, fajnymi nagrodami finansowymi i wspierać, pomagać nasz sport.
Swoją obecnością zaszczycili nas również Lech Koziejowski, mistrz olimpijski w szermierce, i Radosław Kawęcki, mistrz świata w pływaniu, którego zapytaliśmy, czy kariera mistrza sportowego to wyłącznie zwycięstwa, medale i blask fleszy.
Tak, chciałbym tak, żeby było. <laughs> Jest to przyjemne uczucie oczywiście, że tak, ale też dużo wyrze- wyrzeczeń, dużo trzeba poświęcić się niestety, ale dużo pracy ciężkiej i wytrwałości na pewno. Nawet jak się zdobywa duże ilości medali typu Mistrzostwo Świata, Mistrzostwo Europy czy Igrzysk e, Olimpijskich, ale no niestety te czwarte miejsca są bardzo ferelne, ale te czwarte miejsce bardzo uczy i ja miałem przyjemność doświadczyć tego w swoim życiu parę dziesiąt razy.
A jaki jest klucz do sukcesu?
Systematyczność, wytrwałość i motywacja i cierpliwość. Więc myślę, że to jest najważniejsze.